Dzień dobry. Przedstawiamy poradnik, w jaki sposób można założyć konto w e-biurze Z B M T B S w Zabrzu. Będziemy potrzebowali konta, e-mail, zawiadomienia, aneksu lub książeczki opłat. Znajdziemy tam niezbędne dane do zalogowania się w e-biurze. Rozpoczynamy. Uruchamiamy przeglądarkę. Wchodzimy albo na stronę w w w kropka z b m t b s zabrze kropka p l i w prawym górnym rogu mamy link do e-biura, klikamy lub wpisujemy bezpośrednio ebok Z B M T B S zabrze kropka p l. Co mamy tutaj? Ekran do zalogowania do e-biura, jeżeli już będziemy mieli aktywne konto, możliwość zresetowania hasła, instrukcje, regulamin, adres e-mailowy do kontaktu z administratorami. Ale my oczywiście klikamy na rejestracja. Pierwszy ekran zaproszenie, następny czytamy, wprowadź kod umowy, zaakceptuj regulamin. Regulamin możemy przeczytać tutaj. Zapoznajemy się i należy oczywiście go zaakceptować. Jest to niezbędne. Login wprowadzamy, czyli kod umowy. Znajdziemy go właśnie na aneksie, zawiadomieniu w lewym górnym rogu lub w książeczce opłat. Ja wprowadzę przykładowy i klikamy dalej. O, jakiś błąd. Jeszcze raz. Następny krok, pytanie o hasło. Hasłem jest osiem cyfr ostatnich z rachunku bankowego. Ten rachunek powinien być też wypisany na zawiadomieniu, aneksie czy w książeczce opłat. Ja wprowadzę przykładowy. O, tu już jest. Klikamy dalej. Kolejny ekran jest akceptacja loginu i hasła. Program sprawdził, zweryfikował. Klikamy dalej. Pytanie o adres e-mail. Oczywiście to jest nasz adres e-mail, do którego mamy dostęp. Na niego przyjdzie mail kończący aktywację oraz będą przychodzić innego rodzaju maile, na przykład przy zmianie hasła. Wprowadzamy przykładowy.
Tu już mam jakiś i klikamy dalej. W tym momencie program wysłał linka aktywacyjnego na ten adres. Tu możemy sobie go sprawdzić. Gdyby się okazało, że jest błędnie wprowadzony, należy cały proces aktywacji powtórzyć. Na dole mamy hasło, należy je zapisać sobie, będzie ono potrzebne do zalogowania. Tak więc przechodzimy do poczty, żeby odebrać maila z e-biura. Nie ma, nie widzimy. Sprawdzimy, czy nie wylądował może w spamie. Nie ma oferty. O, akurat tu trafiło do zakładki oferty. Klikamy. W celu dokończenia rejestracji kliknij w poniższy link. Klikamy. Znowu lądujemy na ekranie aktywacji e-biura. Już login mamy wpisany, wprowadzamy te nasze hasło, które przed chwilą zostało wyświetlone w e-biurze. Klikamy dalej. Aktywacja zakończona. Możemy przejść do e-biura, przejść na umowę, edycję i wybrać zmianę hasła, żeby po prostu było ono inne niż zaproponowane przez system. W tym momencie mam już dostęp do różnych danych w e-biurze. Te informacje, które tu pojawią się, pojawią się po prawdopodobnie za dwadzieścia cztery godziny lub trochę później, gdy zostanie dokończona aktywacja u nas w systemie. Dziękuję za uwagę.